Przedwiośnie okna miast.
Od dzisiejszego rana przebywam w Polsce. Tutaj widzę jakiś sklep meblowy jest na wynos. Jest to miejscowość Skawina, nieopodal Krakowa, dziesięć trzynaście kilometrów i przywędrowało ze mną wczoraj z Londynu takie radio, które kupiłem na eBayu. Kupiłem w aukcji za pięćdziesiąt parę funtów ze względu, że tu są jakieś problemy z tą klapeczką i pan opisał to. Jakieś uszczerbienie jest też. To jest radio, które wyprodukowała firma Sony w dziewięćdziesiątym czwartym roku. W ogóle drugie radio w serii mm, takich malutkich o pełnym, y, mm, o ciągłości odbioru radia od stu pięćdziesięciu kiloherców do trzydziestu kiloherców plus F M Broadcasting Radio. Bardzo fajne małe radio, o którym trzeba będzie zrobić film, jak już zapoznam się, co ono potrafi. Dziwna sprawa, że radio zostało kupione w dwutysięcznym roku. Ma w ogóle nie powycierane żadne tutaj przyciski, guziczki. Wszystkie napisy są. Dwie diody podświetlają po lewej stronie ten wyświetlacz.
Węzłem Radzymin Południe na sto osiemdziesiątym siódmym kilometrze jezdni w kierunku Warszawy.
Mamy dwieście dwadzieścia pięć. Proszę zobaczyć,
Służby drogowe blokują prawy pas.
jak pięknie odbiera Bydgoszcz.
Autostradowa obwodnica Wrocławia, trasa osiem.
Pierwsze radio, program pierwszy, częstotliwość dwieście dwadzieścia pięć kiloherców, kiloherców.
Korek na jezdni w stronę Kudowy zaczyna się przed węzłem Pawłowice i ciągnie się aż za węzeł Wrocław Północ. S siedem, odcinek Radom Południe, między węzłem Wolanów w miejscowości Młodocin Większy na dwudziestym drugim kilometrze zepsuła się ciężarówka i zablokowała jeden pas w kierunku Warszawy.
Antena! Proszę zobaczyć, nic nie jest podłączone do anteny. Krótka antena. Niesamowite. A jaką odpowiedź Malachit tutaj przyszykuje? No też jest dwieście dwadzieścia pięć częstotliwość. A M mam. Nie mam żadnego wzmocnienia, żadnych tłumików. No i teraz dam głośniej. I tylko gwizdy są. No jakież mnie zdziwienie, Objęło od rana. Przecież antenę to mam znacznie dłuższą w stosunku do tej małej. Jak to może być, że takie radyjko małe w dziewięćdziesiątym czwartym roku powkładali jakieś tam urządzenia elektroniczne niskiego lotu w stosunku do tych gwizdków i fajerwerków, które ma malachit. Tu jest przecież odbiornik na bazie S D R Play angielskiego dobry. No i to gówno wymiata, wymiata tego malachita z kolorowym wyświetlaczem.
Ustawy o emeryturach i rentach z Funduszu Ubezpieczeń Społecznych.
Proszę.
Dotyczy on waloryzacji przyszłorocznych świadczeń.
Coś niesamowitego.
Wiceminister Rodziny i Polityki Społecznej Stanisław Szwed mówił, że rząd proponuje w przyszłym roku waloryzację kwotowo-procentową zapewniającą minimalny wzrost wszystkich świadczeń o dwieście pięćdziesiąt złotych.
Nie wiem, pięćdziesiąt centymetrów anteny.
Grupą, której szczególnie musimy otoczyć opieką, są emeryci i renciści.
Wcześniej Sejm przeprowadzi pierwsze czytanie rządowego projektu nowelizacji prawa o notariacie, dzięki której wpisów do ksiąg wieczystych będzie można dokonywać drogą elektroniczną. Małgorzata Naukowicz, Polskie Radio.
Ten nic.
Polskie Górnictwo Naftowe i Gazownictwo odkryło dwa nowe złoża gazu ziemnego w Wielkopolsce, w powiecie średzkim i kościańskim.
Jak na razie to duże zdziwienie. Proszę zobaczyć, no malutkie radyjko. W stosunku do malachita i wąskie, a jednak na tych L W długich częstotliwościach malachit, malachit tutaj zdecydowanie nie jest górą w stosunku do tego małego kurdupla. Jak to może być? Niesamowite. Patrz, Grzegorz, co się dzieje.
Zaprasza jego sponsor, dystrybutor pastylek kolagen Cito firmy Reuter. Kolagen Cito firmy Reuter. Nastawy kości cerę. Firmy Reuter. Nastawy kości cerę.
Gdy coś cię rwie, wybierz Dolgit. Rozgrzej się. Bóle reumatyczne, bóle mięśni, bóle stawów, nerwobóle? Sięgnij po plastry Dolgit, wyrób medyczny, który działa rozgrzewająco. Dolgit celnie trafia w bolące miejsce i przynosi ulgę aż do dwunastu godzin.
Na Podlasiu, gdzie mieszkają wyznawcy różnych religii, żeby dowiedzieć się, jak tam obchodzony jest ten szczególny dzień, Dzień Wszystkich Świętych. Joanna Racewicz, dzień dobry.
Których już nie ma wśród nas. Jeśli tak, to czekamy. siedemdziesiąt jeden sto pięćdziesiąt jeden dwadzieścia dwa sześć cztery pięć dwa.
Przedwiośnie okna miast, niezapowiedziane chwile śpią. Wszystko się może stać, nim się ktoś